Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Zapraszam Was na tutorial makijażowy, matowy makijaż w kolorach brązu i szarości. Zdecydowanie na co dzień i myślę, że każdy z nas, a każda z nas sobie poradzi z wykonaniem tego makijażu. Podstawą są tak naprawdę pędzle do rozcierania, takie puchate, które ułatwią nam cały proces, a to jakie kolory sobie zestawicie, to już jest Wasza fantazja. Ja tutaj użyłam szarość i brąz, choć te kolory teoretycznie nie pasują do siebie, to ja bardzo lubię je łączyć, a jak je połączyłam i co stworzyłam na swoich oczach, to już widzicie. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podoba. Trzymajcie się cieplutko i oglądajcie dalej.
Na sam początek tradycyjnie nakładam bazę z Lime Crime. Już tutaj mi się kończy. Na szczęście w zapasie już zakupiłam. Naprawdę świetna baza. Teraz chwytam za beżowy, taki bardzo jasny cień. On jest wręcz taki białawy, ale to jest piękny, piękny, rozjaśniający beż. I nakładam go na ruchomą powiekę, łącznie z wewnętrznym i zewnętrznym kącikiem, a także strefę pod łukiem brwiowym. Teraz biorę taki jasny, brązowy, ciepły cień. On tutaj wygląda na dość mocny, ale jak widzicie przy nakładaniu on jest bardzo delikatny, taki powiedziałabym nawet bardzo, bardzo dobrze się nada do rozcierania tym cieniem lub tworzenia tylko takie ramy makijażu, tak jak zresztą ja robię tu teraz. Maluję tym cieniem takie bardzo głębokie, bardzo głęboką literę C. Fajnie to wygląda i szykuje nam na następne cienie. Teraz nakładam szary, dość jasny cień. Nakładam go na środek ruchomej powieki oraz zewnętrzny kącik.
Teraz biorę taki intensywny, mocny, ciemny, brązowy kolor i nakładam go w zewnętrznym kąciku, przyciemniając załamanie powieki dość mocno. Tutaj powiem szczerze, że mi troszeczkę za ciemno wyszło niż w oku obok, już gotowym, ale zaraz wszystko i tak będziemy rozcierać i dodawać inne kolorki. Także jak widzicie, teraz znowu rozcieram. W ogóle w tym makijażu tak naprawdę dużo rozcierania. Dokładam znowu tego szarego cienia, bo trochę nam znikł z naszej powieki. I teraz takim ogromnym pędzlem do rozcierania rozcieram po prostu granice, dodaję delikatnie tego bardzo jasnego beżowego cienia w wewnętrznym kąciku, rozcierając całą tą granicę, którą sami widzicie zresztą. Teraz biorę beżowy cień, taki delikatnie ciemniejszy beż i nakładam go w granicę pomiędzy tym ciemnym brązem a tym bardzo jasnym beżem. Bardzo fajnie to tworzy nam takie płynne przejście. Oczywiście musimy oczyścić strefę pod okiem, bo mogło nam się coś osypać. Teraz Eveline, ja tego serum używam jako po prostu bazę pod tusz do rzęs. Recenzję tego produktu szykuję, bo już używam od 3 tygodni i myślę, że co nieco mogę Wam już powiedzieć na ten temat. Generalnie same superlatywy powiem o tym produkcie, choć znajdzie się kilka minusów, także niedługo będzie recenzja. Tusz do rzęs z Astora z taką ogromną szczoteczką i klasycznie tuszujemy rzęsy. Kiedy już rzęsy są gotowe, możemy zabrać się za brwi. Brwi Sobie tak naprawdę przyciemniam z Benefitu Gimme Brow. Powiem Wam, że to jest wspaniały kosmetyk i jak mi się skończy, to na pewno pójdę go kupić ponownie. Co prawda ten dostałam w prezencie i bardzo się z tego cieszę, ale na pewno następną buteleczkę na 100% kupię, bo jest to świetny produkt. Jak widzicie, bardzo fajnie on wygląda na brwiach. Ładnie rozczesuje, ładnie ujarzmia, no i fajnie przyciemnia. Zabieramy się za twarz. Twarz już zrobiłam poza nagraniem. Oczywiście wszystkie kosmetyki, jakie użyłam, macie tutaj na dole, także w opisie wszystko jest opisane. A teraz usta. Na usta nakładam taką bardzo, bardzo intensywną szminkę z Rimmela Apocalips. Niestety nie nagrało mi się to, jak ją nakładam. Może to i lepiej, bo miałam różne problemy techniczne. Także tak prezentuje się cały makijaż. Mam nadzieję, że Wam się on podoba. Na końcu oczywiście znajdziecie zdjęcia całego tego makijażu, a tymczasem trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!